piątego kwietnia na terenie Centrum Przesiadkowego odbyła się specjalna promocja najnowszego spektaklu Teatru Rozrywki.
Zapraszamy na premierę musicalu Bulwar Zachodzącego Słońca po raz pierwszy w Polsce. Będzie dwudziestego pierwszego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w Teatrze Rozrywki w Chorzowie, w reżyserii Michała Znanieckiego. Dzisiaj organizujemy specjalnie akcję związaną z tym wydarzeniem. Jak Państwo widzą za mną, mamy tutaj przygotowany zabytkowy, specjalnie udekorowany tramwaj, który będzie kursował na trasie Katowice, Chorzów, Bytom. Będziemy zatrzymywać się na poszczególnych przystankach, rozdawać ludziom materiały związane z naszym musicalem, specjalny poczęstunek, bulwarowe ciasteczka, a także będziemy, będzie, będą Państwo mogli usłyszeć fragmenty piosenek w wykonaniu naszych aktorów Marii Meyer oraz Artura Święsa.
Zapytaliśmy także o fabułę musicalu.
Może za dużo zdradzać nie będę, dlatego żeby coś zostało dla widzów. Natomiast jest to sobie taka historia pewnego reżysera, który nie może się przebić e, przez cały ten świat filmowy i trafia do trochę gasnącej gwiazdy niemego kina. No i tam zaczynają się dziać pewne bardzo dziwne e, historie, ale to już byśmy wchodzili e, w treść tego spektaklu, a ręczę, że będzie to spektakl z olbrzymim e, rozmachem zrobiony, oczywiście musicalowy.
Premiera spektaklu odbędzie się dwudziestego pierwszego kwietnia. Zapraszamy!